Wybory parlamentarne już zostały zakończone, natomiast plakaty wyborcze wciąż można zaobserwować na terenie miasta. W Urzędzie Miasta Chorzowa pytaliśmy, kto będzie odpowiedzialny za ich posprzątanie i do kiedy musi to nastąpić. Znamy już oficjalne wyniki wyborów, więc można powiedzieć, że wybory za nami, ale plakaty wciąż pozostają w mieście i czy pan mógłby powiedzieć, kto jest odpowiedzialny za posprzątanie tych plakatów i do kiedy to musi zostać zrobione?
Za posprzątanie plakatów odpowiedzialne są komitety wyborcze, a dokładnie pełnomocnicy tych komitetów wyborczych, którzy zostali ustanowieni do ich reprezentowania. Mają na to czas 30 dni od daty zakończenia, od daty wyborów, czyli liczymy ten termin już w tej chwili biegnie. Kodeks wyborczy mówi to w ten sposób, że do 30 dni muszą te plakaty być uprzątnięte, niezależnie od tego, czy są na obiektach własności prywatnej, czy też miejskiej. One po prostu mają zniknąć. Gdyby ktoś takiego obowiązku nie dopełnił, to w tym momencie prezydent miasta wydaje decyzję o tym, że mają to zrobić po prostu służby miejskie na koszt tych komitetów. Niezależnie od tego sąd może tutaj orzec karę grzywny do 5000 złotych dla takiego komitetu wyborczego.
Jak to było w poprzednich latach? Czy zdarzyło się tak, że rzeczywiście prezydent musiał wydać takie zalecenie, czy wszystko odbywało się w terminach?
No do tej pory nie słyszę, ja nie mam wiedzy na ten temat, żeby pan prezydent musiał taką decyzję wydawać. Wygląda na to, że wszystkie komitety z tym się raczej uporały w terminie.
Czy ma pan jakieś informacje o tym, że któreś komitety już zaczęły sprzątać w mieście?
No tego nie widać w tej chwili jeszcze, wszystkie te plakaty wiszą. Nie mam takiej wiedzy, natomiast na pewno po trochu będą to poszczególne komitety ściągać. Oni w tej chwili są zajęci pewnie rozliczaniem tej kampanii, innymi sprawami, natomiast na pewno niebawem to się rozpocznie.
I rozumiem, że komitety nie muszą informować Urzędu Miasta o tym, że robią to, czy że posprzątały już po prostu.
Nie, no to raczej jest na odwrót, to po prostu my stwierdzamy, czy ta praca została wykonana.